Witajcie! Dziś opowiem Wam o fluorescencji chlorofilu A, na czym ona dokładnie polega oraz w jaki sposób badacze wykorzystują pomiar fluorescencji do analizy kondycji roślin, ich reakcji na stres środowiskowy, czy też budowy ich aparatu fotosyntetycznego. Zaczynamy! Chlorofile to grupa organicznych związków chemicznych zwanych barwnikami fotosyntetycznymi. Są obecne we wszystkich organizmach fotosyntetyzujących, roślinach, glonach. W bakteriach fotosyntetycznych znajduje się bakteriochlorofil, który jak widać jest zbudowany trochę inaczej i o nim nie będziemy dzisiaj rozmawiać. Wyróżnia się wiele rodzajów chlorofili. Na ekranie widzicie tylko przykładowe wybrane cząsteczki chlorofili. Najbardziej rozpowszechnione w przyrodzie są dwa z nich: chlorofil A i chlorofil B. Te dwa chlorofile występują u wszystkich roślin wyższych i stanowią przeważającą większość masy wszystkich barwników zawartych w roślinie. Wszystkie chlorofile zbudowane są z pierścienia porfirynowego oraz dwudziestowęglowego łańcucha alkoholowego fitolu. Łańcuch ten jest hydrofobowy, czyli dobrze rozpuszczalny w tłuszczach, dzięki czemu umożliwia połączenie cząsteczki chlorofilu z błonami białkowo-lipidowymi, w których znajduje się aparat fotosyntetyczny. Porfiryna, czyli cały ten pierścień zbudowany z wielu atomów węgla oraz atomem magnezu w środku, posiada zdolność absorpcji światła w zakresie widzialnym. Łańcuch fitolu, ten ogonek, dokuje cząsteczkę chlorofilu w błonach, a porfiryna wyłapuje kwanty światła. I właśnie ta zdolność jest podstawową funkcją chlorofili. Wychwytywanie kwantów światła i przekazywanie energii wzbudzenia do centrum reakcji w procesie fotosyntezy. Jak zapewne wiecie, fotosynteza to proces przemiany wody i dwutlenku węgla do cukru i tlenu z wykorzystaniem energii słońca. I właśnie za tę część procesu fotosyntezy odpowiedzialne są chlorofile. Za wiązanie energii ze światła, które od słońca dociera do roślin, jest mieszanką różnego rodzaju światła. Światła zielonego, niebieskiego i czerwonego. Jest to mieszanka fal o różnej długości i różnej energii, jaką ze sobą niosą. Chlorofile nie wykorzystują jednak pełnego spektrum światła wysyłanego przez słońce. Wyłapują one kwanty światła z zakresu światła niebieskiego oraz światła czerwonego. Nie wyłapują, nie absorbują światła z zakresu światła zielonego, tylko je odbijają. Właśnie dlatego dla nas, ludzi, liście roślin są zielone.
No dobrze, tak sobie mówimy o tej absorpcji, o wiązaniu kwantów światła, ale w jaki sposób chlorofile rzeczywiście to robią? Kluczowym miejscem wiązania jest pierścień porfiryny z atomem magnezu. Gdy porcja kwantów światła dociera do chlorofilu, elektrony w całym pierścieniu porfiryny, zaznaczone na czerwono, ulegają wzbudzeniu, czyli posiadają więcej energii niż w swoim stanie podstawowym. I ta energia wzbudzenia, ta dodatkowa energia, przekazywana jest od jednego chlorofilu do drugiego. W błonach białkowo-lipidowych, w których znajduje się aparat fotosyntetyczny, chlorofile są gęsto upakowane obok siebie, dzięki czemu energia wzbudzenia często przekazywana jest pomiędzy wieloma cząsteczkami chlorofilu metodą rezonansowego transferu energii, aż zostanie przekazana do specjalnego chlorofilu w centrum reakcji, gdzie następuje separacja ładunku i wybicie elektronu napędzające proces fotosyntezy. Jednak nie zawsze chlorofil ma możliwość przekazać energię wzbudzenia do centrum reakcji, czy też na inny chlorofil. Zdarza się, że ta rezonansowo przekazywana energia zostaje utracona jako fluorescencja, czyli emisja światła. Pojęcie utraconej energii odnosi się do tego, że nie zostaje ona wykorzystana w procesie fotosyntezy. Jednak emisja fluorescencji z chlorofilu A jest bardzo potężnym narzędziem diagnostycznym, wykorzystywanym przez badaczy, o czym za chwilę się dowiecie. Zjawisko fluorescencji zostało zobrazowane przez polskiego fizyka Aleksandra Jabłońskiego na diagramie nazywanym jego nazwiskiem, który w uproszczonej wersji odpowiadającej rezonansowemu transferowi energii, z angielskiego zwanego FRET, Forster Resonance Energy Transfer. Diagram ten pokazuje, że zaabsorbowana przez cząsteczkę energia może zostać oddana jako fluorescencja lub przekazana na cząsteczkę akceptora, wywołując jego wzbudzenie. I znowu cząsteczka akceptora może przekazać swoją energię wzbudzenia na inną cząsteczkę lub oddać ją jako fluorescencję. Podsumujmy sobie to, co już wiemy o chlorofilach. Mogą one absorbować światło z zakresu światła niebieskiego i czerwonego. Mogą odbijać światło z zakresu światła zielonego oraz mogą emitować światło w postaci fluorescencji. Fluorescencja w przypadku chlorofili opiera się na emisji niewielkiej porcji czerwonego światła, zazwyczaj niewidzialnej dla ludzkiego oka.
Ale czy całkiem niemożliwej do zobaczenia? W pewnych konkretnych warunkach jesteśmy w stanie zobaczyć fluorescencję chlorofilu. Potrzebujemy do tego chloroplastów rozpuszczonych w 70% etanolu lub innym wysoko stężonym rozpuszczalniku organicznym. Jest on niezbędny ze względu na obecność łańcucha fitolu, tego 20-węglowego ogonka znajdującego się w strukturze chlorofilu. Do zobaczenia fluorescencji niezbędne jest wzbudzenie chlorofilu światłem ultrafioletowym, ponieważ jest to światło niewidoczne dla ludzkiego oka. Gdybyśmy wzbudzili fluorescencję chlorofilu, np. światłem niebieskim, również by się to udało. Jednak my zobaczylibyśmy tylko światło niebieskie rozproszone w roztworze. A w przypadku światła ultrafioletowego widzimy fluorescencję chlorofilu, fluorescencję światła czerwonego. Do pomiaru fluorescencji chlorofilu wykorzystuje się urządzenie zwane fluorymetrem. Zasada działania fluorymetru jest następująca. Źródło światła, najczęściej lampa LED lub ksenonowa, pada na filtr, który przepuszcza tylko konkretną długość fali. Wybrany rodzaj światła pada na próbkę, czyli liść. Chlorofile w liściu, wzbudzone konkretną długością fali, emitują fluorescencję, która odbierana jest przez detektor połączony z filtrem odcinającym świecenie dalekiej czerwieni. Detektor połączony jest z komputerem, który przekształca uzyskane dane na liczby, wykresy i tabele. Długość fali fluorescencji chlorofilu jest zależna od długości światła, jaką została wzbudzona. Dlatego bardzo ważny jest dobry dobór filtrów, zarówno na emitorze, jak i na detektorze. A tak wygląda fluorymetr w rzeczywistości. Emiter, znajdujący się w urządzeniu, połączony jest światłowodem z kamerą oświetlającą próbkę, która powinna znajdować się tutaj. Z drugiej strony znajduje się kamera, która sygnał uzyskany światłowodem prowadzi do detektora znajdującego się w urządzeniu. A tak wygląda sam pomiar. W przypadku pomiaru fluorescencji prowadzonego przez badaczy w laboratorium jest to pomiar prowadzony w ciemności, aby do liści nie docierało światło inne niż emitowane przez fluorymetr. Widzimy, że po oświetleniu wyciemnionego liścia pulsem światła czerwonego widzimy na wykresie gwałtowną zmianę redoks. W tym przypadku akurat sygnał odpowiadający redukcji chlorofilu w fotoukładzie pierwszym.
Na ekranie widzicie przykład bardziej nowoczesnego fluorymetru, w którym to źródło światła oraz detektor znajdują się w panelu nad liśćmi. Dzięki temu możliwy jest pomiar fluorescencji z całej powierzchni liścia. Sam pomiar wygląda następująco. A fluorescencja rejestrowana przez kamerę wygląda tak. Urządzeń mierzących fluorescencję chlorofilu jest wiele rodzajów i modeli. Są przenośne fluorymetry do prowadzenia pomiarów na pole, jak i podwodne fluorymetry do analizy stanu roślin morskich czy rzecznych. Bardzo często w badaniach fotosyntetycznych prowadzi się pomiar emisji fluorescencji chlorofilu również na fluorymetrze, którego zasadę działania już znacie, ale na izolowanych chloroplastach w temperaturze 77 Kelwinów, czyli minus 196 stopni. Jest to pomiar prowadzony w ciekłym azocie. W tej temperaturze procesy biochemiczne i fizjologiczne są zatrzymane, dzięki czemu możliwe jest rozróżnienie fluorescencji pochodzącej z różnych elementów budujących aparat fotosyntetyczny. Tak wygląda fluorymetr znajdujący się w naszym zakładzie. Jest on włączony i widzicie już w środku wiązkę wzbudzeniową oświetlającą urządzenie, które po włączeniu światła wygląda tak. Wiązka wzbudzeniowa wychodzi z prawej strony, światłowodem prowadzona jest do kuwety zanurzonej w ciekłym azocie, w której znajduje się nasza próbka, która po wzbudzeniu fluorescencji prowadzi ten sygnał wzbudzenia światłowodem na filtr emisyjny i dalej do detektora. Przy pomiarze fluorescencji niskotemperaturowej chlorofile wzbudzane są światłem o trzech długościach fali, wzbudzających poszczególne chlorofile znajdujące się w aparacie fotosyntetycznym. Widmo emisji fluorescencji ma dwa maksima.
Jedno na wysokości 680 nanometrów, odpowiadające fotoukładowi drugiemu, prowadzącemu rozszczepienie wody, oraz drugie maksimum odpowiadające fotoukładowi pierwszemu. Badacze odczytują z tych wykresów więcej maksimów absorpcji, odpowiadających poszczególnym elementom aparatu fotosyntetycznego, co umożliwia szczegółowe opisanie budowy tego aparatu oraz zmian w interakcjach pomiędzy elementami aparatu fotosyntetycznego, jakie zachodzą pod wpływem różnych czynników. Analiza budowy aparatu fotosyntetycznego jest jedną z korzyści, jakie daje pomiar fluorescencji chlorofilu. Jest to korzyść z pomiaru fluorescencji prowadzonego w 77 kelwinach. Zaś pomiar fluorescencji w temperaturze pokojowej umożliwia wyznaczenie szeregu parametrów bazujących na wartościach fluorescencji zmierzonej podczas wzbudzenia. Parametry te umożliwiają ocenę kondycji rośliny. Czy procesy fotochemiczne są utrzymane na odpowiednim poziomie? Czy zbyt duża część energii wzbudzenia docierająca do rośliny jest marnowana np. w postaci ciepła? Czy proces fotosyntezy przebiega bez zakłóceń? I jeśli tak, to czy zakłócenia obejmują zjawiska fotochemiczne, czy może jakieś inne? Parametry te pozwalają ocenić, czy roślina eksponowana na nowe warunki środowiskowe, np. niską temperaturę albo suszę, dobrze je znosi, czy te warunki środowiskowe są już dla niej czynnikiem stresowym. Analiza parametrów fluorescencji chlorofilu wykorzystywana jest zarówno przez naukowców analizujących procesy fotosyntezy na poziomie molekularnym, ekologów badających kondycję wymierających gatunków, jak i rolników określających jakość swoich plonów na polach. To wszystko, jeśli chodzi o fluorescencję chlorofilu A. Jeśli macie jakieś pytanie lub chcielibyście dowiedzieć się więcej na ten temat, zapraszam do kontaktu. I dziękuję bardzo za uwagę.